Początki mojej pracy wiążą się z datą Prima Aprilis. Ta data prima aprilisowa i zawarcie umowy o pracę z Muzeum Lubelskim trwa już 46 lat. Gdybym cofnął zegar z moim czasem, to myślę, że również złożyłbym podanie o pracę do Muzeum Lubelskiego. Nasze zbiory to ponad 170 tysięcy obiektów. Rocznie Muzeum Lubelskie organizuje ponad 40 wystaw. Od wielu lat prowadzimy cykl wystaw artystów lubelskich związanych z Lublinem w różny sposób. Baszta to szczególne miejsce. Jest to najstarszy punkt widokowy w Lublinie. I kiedy wchodzę na taras, to przede wszystkim myślę o tym, że on już istniał w XIII wieku. 360 stopni widoku Lublina na wszystkie cztery strony świata naprawdę pobudza do refleksji.